To jest jeden cztery?
Konsylium całe.
Do H C szesnaście?
Nie, to, to jest ten, dziewięćset oryginalna, wiesz.
dziewięćset w dwusuwie, widać panowie od razu, nie?
No.
Bez dwóch zdań. Tak.
To jest Volkswagenowskie?
Polo.
Nie podpowiadaj, nie podpowiadaj, byśmy trochę pozgadywali, no.
Nie, nie wiem, ja, ja się na Volkswagenach nie znam, nie?
Nie, z Volvo, z Volvo mamy wsadzone, wiesz, to wszyscy z Volvo
Na
No
mamy.
Volkswagenach się nie znasz?
jest V, czyli Volvo, no.
No. Normalnie, normalnie, no.
No.
D O H C szesnaście Volvo.
No.
I love Volkswagen.
Z Volvo wyciągnięte, wyciągnięte z Volvo.
No.
Zawsze uwielbiam Volkswagena, miałam,
Wyciągnięty z Volvo, tak.
Ja, ja, ja,
miałam kilka Dacia Turan i
Wyciągnięte Volvo. No.
ja
jestem bardzo
No i to jest, to ma, to
miałem ciąg
zadowolona.
masz tego, i to, to, to jest też to z Volvo, nie?
szwedzkiej motoryzacji.
A ja wcale.
Miałem Saaba dziewięć trzy,
No.
No. W dwusuwie.
To jest taki model.
teraz mam Volvo
To jest taki,
D O H C.
X C dziewięćdziesiąt.
to jest taki model właśnie szesnaście Volvo.
Miałem też mały romans z Alfą Romeo, ale to, to było takie...
O!
Ale schowaj, bo to są drogie narzędzia, kurwa.
Każdy to kiedyś to musi przeżyć, całe tak? Szczęście ja mam już to za sobą.
Jak się pyta jakiś zagraniczny jegomość, o co chodzi w tym rajdzie, to co odpowiadasz?
Jesteśmy w Hirtshals, czekamy na prom, ale zdaje się, że prom nie będzie czekał na wszystkich, bo są wśród nas załogi, które no mimo tego, że dzisiaj, dziesięć minut temu powinny być zamknięte bramki, ich dalej nie ma. I istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że oni z nami jednak w tym rejsie do Kristiansand nie pojadą. Przykre to dla nas, bo, bo to nasi przyjaciele najlepsi i chcieliśmy, żeby, żeby, żeby płynęli z nami, no ale no cóż, no, nie odbierają telefonu, nie ma z nimi kontaktu. No, czekamy jeszcze, ale, ale może to być różnie. No tyle. Ciężkie to życie. A czemu nie spaliście od razu na barę?
Co?
Czemu nie spaliście na barę?
No nikt się nie kładł po niego, ten wyciągnął linkę od razu i pociągnął. Bo było pchnięte, ale było za mało tam miejsca, bo to pod górę wszystko. A pchnij tą kolumbrynę.
A on ma tą, a, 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 a on, a on ma tą, tą linkę, tą yy, kinetyczną.
Kinetyczną.
Ale my ci nie odpuścimy. Postawisz nam dzisiaj.
Dobrze, dobrze, akurat się grzeje. Akurat się grzeje.
Grzeje!
Akurat się grzeje.
Moim zdaniem...
O!
Żeby nie było, że Harry chujem jest.
O, panie!
Drawska to już wypodzieli. No, znowu drawszczanie do, do, do Norwegii przyjechali.
Tak?
Aliasz kręcili film dokumentalny o największym zagłębiu przemytników alkoholu i papierosów w Europie. No i się okazało, że to byli...
Twoi sąsiedzi.
Kurwa, co druga osoba w Drawsku przemycała, więc trudno było nie mieć sąsiada. To jest twój?
Grubo.
Trzepali was?